Poseł Braun ukradł flagę z urzędu państwowego, wyniósł ją na zewnątrz i podpalił, to policja się temu przyglądała. Zamiast na gorącym uczynku złapać przestępcę i oskarżyć o kradzież i o zniszczenie mienia. No, jeżeli poseł Braun wchodzi do jakiejś lecznicy i przetrzymuje siłą lekarkę i policja się temu przygląda, no to nie tylko państwo, ale ja mam wrażenie, że państwo polskie abdykowało, że przestało działać. I to są skutki. I ponieważ ludzie widzą tego typu obrazki codziennie w telewizji, no to myślą, naprawdę państwa nie ma. No to trzeba wziąć sprawę we własne ręce. Idźmy na tę granicę, ratować Rzeczpospolitą, bo jakieś tłumy emigrantów tamtędy się przedostają, bo takim powiedzieli w TV Republika. Tylko że zarodkiem, i masz rację tutaj, to jest bardzo cenna uwaga, podglebiem tego wszystkiego jest brak reakcji na skandaliczne zachowania niektórych ludzi.